Yo, cześć, siemanko, z kewme, witam w kolejnym odcineczku. Tym razem odcineczek w sumie jak zawsze z mini kwadratowej masakry e, ekipy Minecraft i witam was w odcineczku, na którym dzisiaj potrolujemy graczy. Tak dokładnie słyszeliście, będziemy ich trollować. E, I to się może udać. Chyba że się nie uda, ale się raczej powinno udać. Dobra, mordeczki, e, więc e, na samym starcie, wait. No więc na samym starcie chciałam powiedzieć, żebyście zostawili łapeczkę do góry i subskrypcję z dzwoneczkiem, naprawdę będzie mi bardzo miło, jeżeli to zrobicie. I dzisiaj se... Ej, do... Ej. Ej. Typie. Typie. Ej, domek mi zniszczyli. Ej. Zniszczył mi typ domek. Co ty... No... Domek mi zniszczyłeś. Jezu. No dru- Jezu. Kurna, no. Jezu, ja miałem potrolować, nie ktoś mnie. Jeszcze moją skrzynię znaleźli. O nie, najgorzej. No trudno życie. Dobra, mordeczki, więc pierwszy ra-, e, pi-, pierwszego trolla zrobiłem na, moje, na, na moim koledze. E, wszystko dodamy jak najwyżej, żeby się nie zestakowało. E, I tak, patrzcie, troll będzie polegał na tym, e, e, oczywiście odda-, odda-, oddawać mi to, e, gdzie on tutaj ma jakiś miecz, jakieś cenne rzeczy, tutaj, tak? Dobra, e, nie mam nic z tego, dobra, więc mu tu wszystko tu pozabieramy i zrobimy sobie skrzyneczkę i schowamy mu to. E, dwie enterpearl będę pamiętał, żeby mu to schować. E, e, I oczywiście jak, e, za, no tak za dzień, e, oddam mu to wszystko. E, no i zobaczymy jego reakcję, jaka będzie jego reakcja, więc się widzimy, jak zrobię skrzynkę i ją schowam. Dobra, mordeczki, więc naszedł mi pierwszy proble-, problem niestety. No, jak tu możecie już zauważyć, e, jest tu jaskinia i no wpadłem do niej. No i teraz też muszę wpaść, żeby te drewno wziąć. Dobra, nie ma miejsca. To tutaj jest ten zombie jeszcze. Dobrze, e, i wiecie, gdzie mu tą skrzyneczkę ukryjemy? To jest moja, bo pamiętam jeszcze, że miałem tak zużyte. Tutaj mu tą skrzyneczkę schowamy z tymi rzeczami i zobaczymy, jaka będzie reakcja na to. Więc tak, to, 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 e, dwa to, łuk, łuk. E, co tam jeszcze było?
Mm, I wszystko, i wszystko już było, wszystko już było. O, i jeszcze żelazo. E, to żelazo i teraz już jest wszystko, bo pamiętam, że to miałem. Więc teraz zakrywamy i odkrywamy dopiero za jeden dzień. <laughs> Dobra, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Więc lecimy z drugim prankiem. A dobra, jeszcze e, w dodatku to zrobimy tak, patrzcie. E, zniszczymy mu te drabinki. Te drabinki. Bo on, na, on już na pewno będzie, że to będzie prank, więc... O kurna. O kurna, Maksym. Maksym, Maksym, kurna. Maksym tu weszedł. A więc ja uczę siemanko. Żartowałem, to nie jest siemanko, tylko e, widzimy się przy drugim pranku. Niestety zginął Fire Flash, ale trudno. Widzimy się przy, przy drugim pranku. Tym razem prank na naszym Wiktusku. Wiesz, cię bardzo lubię, wiesz o tym, wiesz o tym, tak, bardzo dobrze o tym wiesz. I mo, e, mój prank będzie wyglądał na tym, że obudujemy mu część domu z kobla, ponieważ mamy go cztery staki, ale to i tak myślę, że e, obudujemy mu tą część odtąd dotąd, bo tyłu nie trzeba, mi się wydaje, żeby to takie pierwsze wrażenie sprawiało i mam nadzieję, że to się fajnie, fajnie naprawdę uda. No i co? Widzimy się. Chyba teraz wam to przyspieszę, albo nie, zobaczymy, czy będę w ogóle umiał to zrobić, więc widzimy się za chwileczkę. Dobra, mordeczki, więc jak widzicie, to ja to już tutaj kończę robić, kończę, kończę. No i co, Wiktusek, możesz się odprankować, odprankować, będzie mi to bardzo, bardzo miło, jeżeli się odprankujesz, nawet ja ciebie o to poproszę, bo myślę, że troszeczkę fajnie będzie, po prostu jak robię pranki, to nie robię zbytnio takie, wiecie, pranki, bo jestem, szczerze mówiąc, biedakiem zasranym. <laughs> No i co, no życie, no, co wam powiem, jestem biedakiem i tyle. Mam nadzieję, że zobaczysz ten filmik i zobaczysz, jak cię prankuję i nagrasz też z tego filmik, zobaczymy. No, teraz wam w sumie pokażę, jak to wygląda. Mm.
<laughs> No nie wygląda to najgorzej. Spoko to wygląda. Taki domek. Nie, no nie mam już nic niestety. Wykorzystałem chyba około czterech steków kobla. No spoko i patrzcie, to jest ogólnie jeszcze przy drugiej stronie. Znaczy bym mu to wszystko zakrył, ale jestem biedny z kobla. A później będę żałował. Jeszcze tu mu to zakryłem, więc myślę, że bardzo spoko wygląda. E, jeszcze ogólnie, bo ja tutaj wchodziłem i tabliczkę zostawiałem. Aha, zarąbał mi tą tabliczkę on. Dobra, wezmę sobie jedną tabliczkę od niego, sam będziesz widział. Pozdro. I ty, morda. Ha. E. Się oczywiście podpisuję przy prankach, żeby nie było, że później będzie jakieś przechlepa, przechlepane. No i co? Myślę, że fajnie wychodzi. No i co? E, już się niestety zaczynam żegnać z wami, ponieważ jest fajnie, ale będzie lepiej. I wbicie dwadzieścia łapeczek do góry i będę naprawdę bardzo zadowolony. I dajcie też subskrypcję z dzwoneczkiem. Poprawi mi to humor. A ja się teraz z wami żegnam. Cześć, hej, yo!